Cześć, siemaneczko. Dzisiaj u mnie na kanale skrzynki narzędziowe. Zobaczcie sami jakie. Bardzo dobrze zapakowane. Widać, że producent dba o transport takich skrzynek. Zabezpieczone folią, również folią bąbelkową. Qbrick Regular. Porządna marka, znana już pewnie wszystkim, ale to są no, jest to nowy rodzaj skrzynek narzędziowych. A co ciekawe, to tutaj nie jest jedna skrzynia, tylko jest zestaw. Tu jest jeszcze miejsce na jakieś drobiazgi. W tej skrzyni mieści się kolejna skrzynia, a mało tego, w tej skrzyni mamy jeszcze jedną. Jeszcze jedną mniejszą, czyli mamy trzy, trzy skrzynki w bardzo dobrej cenie. Zobaczcie sobie, w opisie będzie podane. Ta najmniejsza skrzyneczka to jest trzynastka. Również zawiera tutaj mi taką tackę na drobiazgi. Dobrze się zatrzaskuje. Tutaj mamy jeszcze miejsce na, na zabezpieczenie jakąś trytytką. A ta pośrednia skrzyneczka to jest szesnastka. Również jest tacka do niej, jak już pokazywałem. A największa skrzynia to jest dziewiętnastka. Jest dosyć duża. Na pewno pomieści bardzo dużo narzędzi.
No skrzyneczki widać, że tutaj mają wzmocnienia po bokach. Dodatkowo mają tutaj takie stopki i tutaj mają również, czyli możemy jedną na drugą po prostu układać trzy szesnastki do szesnastek. Tej wielkości kładziemy jedną na drugą właśnie na te tutaj tymi nóżkami wkładamy i one nam się nie będą przesuwać. Co jest jeszcze fajne, to tutaj jest taki rowek, gdzie możemy na przykład coś sobie przyciąć, położyć tutaj rurę na przykład lub inny element do cięcia i wykorzystamy to jako takie, taki stolik przenośny. No i pasuje idealnie. Już mamy ułatwione zadanie. Obcinamy tam wyżynarką czy szlifierką kątową. Oprócz tego, że tutaj jeszcze jest właśnie to miejsce na takie elementy do obróbki, to jeszcze tutaj mamy skalę podaną. Ta skala jest tutaj podana od zera do czterdziestu centymetrów oraz yy, do piętnastu cali. Czyli każda z tych skrzyneczek ma właśnie tutaj takie wgłębienie do obróbki jakiegoś materiału. Również każda ma tutaj skalę, ta mniejsza ma do trzydziestu jeden centymetrów. Takie jest po prostu zaznaczenie. I nawet ta najmniejsza trzynastka również ma taką skalę do dwudziestu siedmiu centymetrów i również podane są wartości w calach. Każda z tych skrzyneczek ma dodatkowe wzmocnienia po bokach. Dzięki temu będzie to odporne na uderzenia przy transporcie. No dobrze, wszystko pięknie, ładnie, ale teraz musimy coś tutaj umieścić, żeby zobaczyć, co nam po prostu wejdzie do tych skrzynek. W środku widzimy też również tutaj są wzmocnienia z jednej, z drugiej strony. To są wewnętrzne, te mamy zewnętrzne wzmocnienia. Również pokrywa, zobaczcie, jaka jest wzmocniona taką kratownicą.
Proszę bardzo. Mieści nam się, zamkniemy. Bez problemów zabieramy. Ale tu jeszcze mamy sporo miejsca. To jeszcze może zabierzemy szlifierkę kątową. Również szlifierka kątowa zapakowana. No już sobie trochę waży. Co jeszcze fajnego jest w tej walizce, że mamy rączkę, którą tutaj jeszcze tak blokujemy i składamy. No ale zobaczcie, mamy piłę tarczową, szlifierkę kątową i coś jeszcze może spakujemy, bo jeszcze tutaj jest sporo miejsca. No i komfortowo możemy pakować do samochodu, czy gdzieś idziemy, nawet gdzieś na jakąś budowę popracować. No to mamy piękną walizeczkę, wytrzymałą. Dodatkowo ten stolik tu jest super, że to można tutaj sobie na tym jeszcze pracować. A tą mniejszą skrzyneczkę, szesnastkę, yy, możemy wykorzystać do innego celu, zostawiając tą tackę na przykład, bo w tej dużej na przykład tą tackę musiałem wyciągnąć, żeby zmieścić te wszystkie narzędzia, ale ona mi w tamtym przypadku nie była potrzebna i nie będzie. A tutaj może się przydać. Ona jest taka cieniutka, zobaczcie, po to, żeby jak najwięcej tutaj można było umieścić i schować, a tutaj, żeby mieć na przykład jakieś podręczne klucze od razu dostępne. Taka sama jakość jest tych skrzynek od największej do najmniejszej. Wszędzie są właśnie te wzmocnienia. No i zobaczmy, co możemy umieścić w takiej skrzynce szesnastce. No a na przykład w szesnastce to możemy sobie tak umieścić inne skrzyneczki z narzędziami, ze sprzętem.
Bardzo dobrze się mieści. Również bity różnego rodzaju, wkrętak akumulatorowy, również wiertarko, wkrętarkę, nawet pudełeczko z wiertłami. No i zobaczcie, to wszystko żeśmy tutaj zmieścili, ale ten cały zestaw trzech skrzynek nie jest drogi, około sto złotych kosztuje, także naprawdę polecam jak najbardziej. Polecam za jakość wykonania i za to, że to jest pol-, polska marka. I elegancko się zamyka. No oczywiście konfiguracja jest dowolna, w zależności od naszych potrzeb, co potrzebujemy, gdzie spakować, to tak będziemy po prostu przewozić. No jeszcze została nam ta maleńka skrzyneczka, trzynastka, Qbrick Regular. Taką skrzyneczkę możemy też dowolnie wykorzystać. Wszędzie w tych skrzynkach są wzmocnienia. Ja sobie wykorzystam ją do różnego rodzaju wkrętów, większych, mniejszych, śrub, podkładek i nawet takich wkrętów dekarskich, ciesielskich. Tylko bez tego pojemnika oczywiście, to bym to musiał tu wyciągnąć. Ten wkręt ósemka ma dwieście sześćdziesiąt milimetrów. Wchodzi bez problemu. Spokojnie trzysta milimetrów powinno tutaj wejść. trzydzieści jeden centymetrów tutaj moglibyśmy w-, schować takie wkręty ciesielskie do tej najmniejszej skrzynki. To nam ładnie też tu wchodzi.
No jakie mogę dać podsumowanie? Bardzo dobre skrzynie polskiej produkcji, marka Qbrick wszystkim już znana. Są pakowne, wytrzymałe. To chyba wszyscy wiedzą, nie trzeba tłumaczyć nikomu. No i przede wszystkim dobrej jakości. Także myślę, że kto kupił te skrzynie, to na pewno jest zadowolony. No tutaj mamy kąt dziewięćdziesiąt stopni. Bardzo dobrze wchodzą różnego rodzaju okrągłe przedmioty. Odetnijmy ten, tą część złamaną. Stabilnie nam to tutaj stoi, nie rusza się. Również kawałek łaty, kąt dziewięćdziesiąt stopni, to nam elegancko tutaj wejdzie.